O kurwa, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Witam e, z Elbląga. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale robię to dla widoków.
O kurwa.
Proszę. To jest właśnie ta ładna chwila taka. Piękny widok, warto było. Bungee przy tym to jest. Patrzcie, tutaj stare miasto. Tam na dole. Nie widać jest. Postaram się dzisiaj jakoś bardziej nie krzyczeć. To wygląda z tyłu. O Jezu,
Ja chyba będę się bał.
trudno. Próbujemy. Jak to wygląda? Nie będę pana nagrywał specjalnie, ale się pan pokaże. To było tydzień temu w Tczewie. Też. No, z tyłu za mną. Jeszcze mam chwilę na nagrywanie. To nie był dobry pomysł, oj nie był. To wygląda na dole. Żeby kamerka wytrzymała.
O kurwa.
No to zaczynamy jazdę.
Uuu.
Bo coś czuję, że to będzie na miękko. Ale miota! Ostro! O, trzysta sześćdziesiąt! Jakie ostro! O kurde!
O kurwa.
To jest... To było fajne. A ja jestem. Ale ja chcę jeszcze. Co, już koniec? Chyba nie, nie?
O kurde, to jest właśnie to! O kurwa! Ale napier...
O kurwa.
Tutaj warto być jednak przy kości.
O.
Brakuje cię tu. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. So taxi już i do mnie wróć, ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.
Daje energię mi piękna pogoda, taka jak za oknem teraz. Rano koniecznie z cytryną woda, bo wczoraj był lekki melanż. W lobby pytałem, czy przedłużam dobę. Co dzień budzę się w nowych miejscach. Lekarz coś mówił, dbaj o wątrobę. Ja piję zdrowie z kumplami na FaceTime. Z Mercedesa do helikoptera, bo moją twarz znają nawet w Uberach. Samotność to wysoka cena, ale nie płaczę przy milionerach. Zgasło światło Jupitera, a ja czekam na ten moment cierpliwie. Wyszła z klubu, jak było jasno, a ja dobrze pamiętam twoje imię. Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji, ale, ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj, co chcę, oprócz wakacji. Zakochani w tym samym zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi, jadę do ciebie.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi.